Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam was w kolejnym odcinku z Wyzwań CAS. Ze mną oczywiście Maciuś.
Dzień dobry wszystkim, a ze mną oczywiście Gosia.
<laughs> Tak, witam wszystkich. I jak widzicie na naszych ekranach, Maciek, znaczy u mnie widzicie simkę Maćka z ostatniego odcinka. Jeśli nie widzieliście, to zapraszamy, tak, bo robiliśmy Beauty to Ugly, czyli z pięknej Selenki robiliśmy jak najbrzydsze simki.
A u mnie simkę Gosi.
I dzisiaj ja właśnie Maćka simkę będę robiła Ugly to Beauty.
Prawda, że Maja ma cudowne oczy, takie duże.
No moja też jest w ogóle piękna, tu ma najgorzej tutaj z tymi brwiami, nie wiem co tu się podziało. No ale i słuchajcie, mamy na to 15 minut, tak jak ostatnio, i spróbujemy zrobić całą, czyli wszystko.
Tak. To ja już ściągam ją.
Więc tak, ściągamy, więc ja myślę, że <laughs> będzie mega ciężko.
No będzie masakra.
Niestety. Będzie masakra.
I słuchajcie, czuję, że po raz pierwszy możemy nie dać rady sobie dzisiaj.
Tak, bo nie dość, że no, mamy trudne simki, jakby nie było. No to jeszcze mamy 15 minut na to. Więc...
Tak. Czekaj, wiesz co, to ściągniemy już z każdego stroju może.
No tak. Ja wszędzie ściągam, Maciek.
Na razie włosy zostawię.
A ja ściągam wszystko.
Znaczy nie, ja najpierw ściągam strój, potem pójdę do włosów, nie? Jakby.
A czemu?
No nie wiem, jakoś tak.
Ja zresztą lubię, jak uważasz. Jak ci wygodnie. Boże. Piękne ma ubrania.
Nie, no, cudowne.
<laughs> Prawda?
Prawda?
Jest piękne generalnie.
Tak, ja się postarałem.
<laughs> Ja się nie postarałam?
<laughs> Ale ja, no, to oczywiście, tylko ja myślałem, że bardziej mi wyjdzie creepy i myślałem, że wiecie, że dam sobie radę.
Halo. No ale dałeś, Maciek, ja w ogóle nie wiem, co właśnie z tymi brwiami tu jest, ja nie wiem, czy ja to zrobię, ja nie umiem tak jeszcze.
Ale, a czy ty widziałeś tą swoją biedną kalinę?
No wiesz, jakby nie było, ja mam większe doświadczenie w tworzeniu simów, choć takie beauty to ugly to też robiłam pierwszy raz.
O, no tak.
Żeby z ładnej zrobić brzydką.
Czesław do mnie przyjdzie, się chce miziać teraz.
O.
Ale niestety, Czesiu, jesteśmy zajęci.
<laughs> Okej, ja mam wszystko.
Dobra, czekaj, ja już kończę też.
Masakra, jak ona wygląda. Po prostu taką ma dupę i biodra.
A ty masz te kaloryfer, ty zrobiłaś tu, ty.
No.
Ja cię krochmale.
<laughs> Tak.
Pięknie. No także słuchajcie, no ja jestem już też gotowy, tylko co tu się w ogóle podziało z tą szczęką?
Jesteś?
Co ja zrobię? Te oczy takie... Gośka, ja tych oczu nie zrobię, proszę mi też takie... Nie.
No, halo, to ma być wyzwanie.
Wyzwanie?
No.
<laughs> Pytanie, czy wyzwanie?
<laughs> No to co, Maciuś, jesteś gotowy?
Czy ja jestem...
<clears throat> Tak, na wszystko.
I mamy ile? 15 minut na to? Jezu. Oczywiście stoper tam już masz w podorędziu.
Tak, mam.
To teraz ja będę liczył.
Dobra.
Gotowa jesteś?
Tak.
3, 2, 1, start!
Masakra. Nie wiem, słuchajcie, od czego zacząć.
I co? I co mi... Ej, ja też nie wiem. Czekajcie, może zrobimy tak tą... Może tą...
No myślę, że zacznę od sylwetki. Jezu, czemu ona jest jakaś taka dziwna?
Czy ma takie oczy jakieś Co ty zrobiłaś tymi oczami, Gosia?
Nie wiem, Maciek. Ja myślę, że ja pamiętam, co ja zrobiłam. Zacznij sobie może, Maciek, od sylwetki, co?
Jezus, ona wygląda teraz jak...
To jest takie...
Gośka!
Co?
Ja się tu zaraz posikam.
No co ty chcesz? No piękna jest. Pamiętam. No dobra. Sylwetkę już ogarnęłam. Teraz usiory. No i tutaj. Co tu się... A, okej. Boże święty. Coś ty tu zrobił z tą...
Co?
Co tu się podziało w ogóle? Halo. Z tą głową.
Co się podziało?
Nie wiem w ogóle. Ja nie umiem tych brwi tu teraz zrobić. Coś ty tu porobił. O Boże. Boże. Ja nie wiem, słuchajcie, czy ja ją zrobię, bo...
Ja też nie wiem, czy ja twoją zrobię, bo ty po prostu tak pojechałaś tu mi.
A ty nie? Halo, dlaczego oczu nie mogę w dół? Czekaj, może brwi w górę. O. Dobra. Tak.
Nie wierzę.
Co za kupa. <laughs> Mhm.
No straszna. Ej, ale jak ty jej zrobiłaś, że ona ma takie jakieś takie...
<laughs> Co ja zrobiłam?
Nie, jak ja mam to zrobić niby?
Nie wiem.
Nie.
Gdzie ten nos? A co się z tym nosem tu dzieje? Halo! <laughs> Nie wiesz.
Jeziu.
Czekaj, a te oczy? Czemu ja ich nie mogę dać niżej?
A te brwi?
Czekajcie.
Coś ty tu zrobiła?
Nie wiem, <laughs> ja nie pamiętam, co zrobiłam. <laughs> Myślę, że pamiętam. Halo, ja chcę oczy w dół. Maciek, no coś ty tu pochrzanił, że tu się oczu nie da. A z tym nosem co tu się stało w ogóle? Czemu jest jakiś taki... Ja tego nie umiem.
Właśnie, nos.
Coś tu z tą... Co się dzieje? <laughs> Czekajcie.
Nie wierzę. Gośka!
No Maciek! I czemu jest taki jakiś falowany, dziwny ten nos? W ogóle o co tu chodzi? O, czekajcie, czekajcie. Chyba idziemy w dobrym kierunku. Chociaż...
Ja mam największy problem z oczami. Zawsze.
To zawsze musisz łapać, Maciek, za, wiesz, za krańce tutaj, jakby na środku oka złapać. Przy tym, na dole jakby, nie? Dolna źrenica i górna, nie?
No właśnie, staram się. Jezus Maria. Ona wygląda, jakby spała cały czas.
<laughs> Nie, nie śmiej się tak. Co tu z tą wargą jest?
<laughs>
Ja nie wiem w ogóle.
Zrobiłem jej wytrzeszcz.
No Maciek, nie robię wyczeszczu, ona już miała chyba wyczeszcz.
No miała, miała.
Ja nie wierzę. Nie umiem, Maciek.
Nie, też nie, Gosia, nie umiem.
Nie no, my tego Maciek w 15 minut w życiu nie zrobimy.
Nie ma opcji.
No nie, a co z tym nosem?
Ale będzie pierwszy fail.
Co się podziało z tym nosem? Ona w ogóle ma jakąś tą twarz taką nieproporcjonalną w ogóle.
U mnie się zrobiła jakaś taka Chinka czy kulinka z niej.
Dlaczego nie mogę? Ja nie umiem. A, czekaj, źrenice jeszcze. Ona ma za duże źrenice. Nie tak, ja chcę źrenicę, halo! Zmniejszyć. O, o, o. Właśnie.
Ja nie wiem, Gosia.
Co?
No pojechałaś tu, no.
Może odrobinkę.
Co zrobisz?
<laughs> Może odrobinkę. Ale co tu się z tymi ustami, słuchajcie? Co tu się z nimi stało? Czemu są takie jakieś dziwne? No patrzę, no tak to będzie uśmiechnięte jak jakaś nienormalna.
No, tak wygląda idealnie, słuchajcie. Wygląda jak Indigo. <laughs>
<laughs> Co ty tam robisz, Maciek?
Zrobię takie...
To super. Ej, no ja nie umiem tych ust, Maciek. Czemu one są takie, tu jakieś kąciki mają dziwne? Halo! Co się podział w ogóle ten nos jakiś taki duży? Nie wierzę. To może zmniejszymy. O. Oczy my chyba... No z tymi ustami coś tu jest nie tak w ogóle. Ja bym chciała te oczy dać niżej. Czemu ja ich nie mogę dać niżej? Słuchajcie, niech mi ktoś to wytłumaczy. Bo te oczy są dziwne. Maciek?
Tak.
Bo się nic nie odzywasz.
Nie, bo ja po prostu jestem w konfrontacji.
<laughs> Maciek, ja ci chciałam powiedzieć, że mamy 5 minut. <laughs>
Naprawdę, a my jesteśmy na głowie.
Tak.
Nie ma takiej opcji nawet.
Prawda?
No i ona wygląda jak paszkwil.
Coś tu z tymi ustami, w ogóle nie umiem tych ust.
Dam jakieś włosy. Oczywiście mogę używać modów, prawda?
Tak. Ja, słuchajcie, nie potrafię zrobić tych ust.
Ojej.
Niestety.
Moja, słuchaj, moja jest taka bardzo męska. Ma męskie rysy twarzy.
Ja nie wierzę. No co tu się dzieje z tymi ustami? Halo. Tak? Czemu te kąciki są takie... Tu jakiś taki kaczy ten się zrobił. Czemu to tak jest? Halo.
Jezu, czemu ty jesteś taka męska? Nie bądź męska, please.
Ja nie umiem. A to się tu tak jakoś to wytegować?
Świetnie po prostu wygląda, ty. Gośka, ja jestem załamany.
Trudno.
Ja się po prostu, Jezus, ona wygląda...
<laughs> Jak to?
Gosia, nie! Ja tego nie pokażę ludziom.
Jaki ona ma nos? <laughs> Jak to nie pokażesz?
Ona wygląda tragicznie!
Na pewno nie wygląda tak źle, jak mówisz. Ty zawsze tak przesadzasz.
Ona wygląda obskurnie, Gosia, nie!
<laughs> Jak to?
Ja tego nie pokażę ludziom.
Cicho, może zmieni tak jakiś kształt ust. Cicho, cicho, cicho. Jakąś pomadką.
O nie, sarsę z niej zrobiłem.
Znowu?
Co znowu?
Sarsę?
No tak wyszło.
Nie wiecie co, chyba tam te.
Nie no, po prostu wygląda tragicznie, Jezus.
Dobra, jest. Ej, masz jakąś kreskę? Coś z tymi oczami jest ewidentnie nie tak, niestety. O, o, o. Tutaj patrzcie. Czemu to jest jakieś takie... Ja nie umiem, trudno. <laughs>
Gosia, ale ja też nie... <laughs>
To zeza chyba. Co tak mi się wydaje?
Nie no, po prostu... Dobra, ja już ją ubieram. Nie wiem, jak u ciebie.
Co ty gadasz?
No, ile mamy minut?
Nie wiem, nie mam też czasu zobaczyć. Boże, 7 prawie, serio? Chyba żart.
Co?
Nie, no nie, to jest jakieś nieporozumienie. To jest nieporozumienie.
Masakra. Oczywiście, ja, wiecie, modów mam tyle, ile o ile.
Boże, on... Co to jest?
<laughs> Ale twardo z modów jadę.
Mhm. Oczywiście, że tak, bo przecież nie ma kiedy. <laughs>
Dobra, będzie tego. No wiecie co, ten dzienny? Może bym wziął innym tym.
Masakra, słuchajcie, no. Jaka kupa. Nie umiem jej zrobić, no.
Naprawdę? Ale ty jeszcze siedzisz w głowie?
<laughs>
Ty żartujesz?
Nie. Usta to jest po prostu jakieś nieporozumienie. To jeszcze z tą brodą jest coś nie tak w ogóle. Nie, nie potrafię, słuchajcie, no niestety. Włosy jeszcze, czekaj.
Żebym ja tak potrafił, jak nie potrafię, ty.
<laughs> No, no. O, czekajcie, pokaż się.
Dobra, ja już robię wizytowy, Gosia.
Ej, jaki ona ma nos w ogóle, nie? To jest jakieś nieporozumienie.
Naprawdę?
<laughs> Trudno, jest taka. Jakieś ubranie szybko, bo ja jej nie zrobię przecież.
Ja robię wizytowy już.
Jak to? Pogięło cię?
No? Co?
To już jest taka fajna, że już wszystko robisz?
No nie wiem, czy jest fajna, no ja inaczej nie zrobię.
Nie no, Maja, to jest jakieś nieporozumienie. Nie umiem jej zrobić. 15 minut, słuchajcie, to jest zdecydowanie za mało czasu. Niestety. Jak dla mnie.
A czemu ja mam takiego koloru, takiego samego? Nie, no mam niby. Czy to jest ten... To już nie jest ten sam kolor, jak to jest możliwe?
No co? Ale o co chodzi?
Nie, nie, nie. O kolor włosów nie umiem.
Jak kolor włosów?
<laughs>
Bo masz inne włosy pewnie, Maciek.
No tak.
No to, no to nie ma...
A to może mieć takie same?
No, nie ten, nie zawsze znajdziesz taki sam kolor.
A widzisz. Ale to ja teraz tych włosów nie znajdę tu.
No. To co to jest?
Jezu, przez... O nie, dobra, są.
Czemu ma takie wielkie te? A, to jest takie, co ja ostatnio dawałam.
Aha, tak. Ja jestem genialny. Ja już, wiesz, idę dalej, a jeszcze jej nie ubrałem, nie?
Mhm.
Damy jej może...
Będziesz mnie śmiała jak nic, nie?
No.
Zobaczysz. Jak ty zobaczysz Selenę w nowej odsłonie, to myślę, że możesz upaść. <laughs>
Mówisz?
Mhm. Ile mamy minut? Gosia?
No prawie 10, Maciek.
Ty żartujesz, nie zrobimy tego, nie ma opcji.
Nie.
<laughs>
No jak nie ma, Maciek? Chciałabym kozaki, ale nie ma takich...
Co ja w ogóle tworzę, nie? O nie, tragedia narodowa. Nie, w ogóle szok.
Masakra.
A może taki całościowy dam jako wizytowy? O. Nie, no wygląda tragicznie.
Co tu mi się nie podoba, Maciek?
Mi też się nie podoba. Co ma ze stopami?
Czemu nie ma jakichś takich normalnych tych?
Jezus, nie.
Nie, to są te takie długie.
Dobra, idę dalej. Jestem na sportowym już.
Trudno. Jezu, jak ona jest brzydka, to jest niepojęte, Maciek.
Nie martw się, Gosiu, u mnie jest bardzo podobnie. <laughs>
Po prostu jest za mało czasu, bo ja, żeby ją zrobić, to ja bym przy niej siedziała i siedziała, a no nie mogę niestety. I tak coś czuję, że nie zdążę.
Aha, i tu tego blondu już nie ma. Super.
Jezu, ona jest brzydka, masakra.
Dobra, dam jej wszędzie tę samą fryzurę i trudno.
No, tutaj.
Ewentualnie tutaj.
Dobra. O mój Boże.
Może teraz...
Czemu masz te fryzury?
Co? Ile mamy minut, Gosia?
Nie wiem, Maciek. 11, nie? Świetnie.
Świetnie, jest na sportowym.
Tak, a ja na wizytowy właśnie weszłam.
No to doskonale nam idzie.
Świetnie. Gdzie to jest? Gdzie te włosy głupie są? Czego ona ma wszędzie inne włosy? No nie wierzę, tutaj też masz inne, pogięło cię.
<laughs>
Nie, no nie, czekaj, bo muszę jej chociaż dać włosy wszędzie, żeby łysa nie była. Halo. Nie widzę ich, Maciek.
Jak to nie widzisz?
No nie ma. Zgubiłam włosy. To były te? Nie, to nie były te. Te. Dobra. Okej, tu ma. Tu nie ma. <clears throat> Szybko. Nie no, ja Maciek jest 12 minut, to nawet nie ma opcji. Ja jeszcze włosów jej nie wybrałam w ogóle. Wszędzie.
Nie martw się, Gosia. Mi też idzie doskonale.
Na pewno idzie lepiej.
Ja robię do snu.
Jak to?
No co? O, to bym dał tą tupetę do snu.
Dobra. Szybko. Strój. Zacznijmy od tyłu. To mi pójdzie szybciej.
Dobra, robię na imprezę.
Dobra. Weźmy do snu.
Ile mamy minut?
Nie wiem, Maciek, nie mam czasu teraz.
Trzeba patrzaj tam!
Nie patrzam, bo nie mam czasu. 12:30.
Doskonale.
Dobra. Co to jest? Co to jest? Aha, to jest...
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
<laughs> Cicho. Tak. Dobra. W dół. Szybko, szybko. Nie. To jest Adidas? Dobra, jest Adidas. Nieważne, ale brzydkie. Dobra, to. Cicho. Nie, da mi coś inne, bo tak nie może być. Halo. O. To jest dobre.
Dobra, robię na basen.
Co?
Co? Tylko mówię ci, że moja jest po prostu jak Kunegundzia.
O. Dobra, szybko jakąś kieckę. No, oficjalny. Słuchajcie, ile jest? Boże, Maciek, 13.
Skończyłem!
Jak to?
<laughs> No!
Chyba żart, Maciek.
Jestem gotowy. Nie jest za piękna, ale cóż poradzić.
Naprawdę. O, dobra, jest jakaś kiecka. Dobra, nieważne, będzie miała taką. Buty.
Może to jeszcze... Czekaj, może to sobie jeszcze trochę poprawię, jakby co.
No, a dałeś wszędzie makijaż i w ogóle?
Tak.
Okej. Ja jeszcze nie mam na imprezę, nie? Nie zdążę, słuchajcie, nie zdążę. Ale kupa. Dobra, nieważne, niech tak jest. I szybko jakąś bluzkę. <laughs> Nie. Nie, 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 nie.
Dobra, będzie.
Jak to? A makijaż wszędzie wszystko dałeś?
No.
Tak?
No.
Dobra, trudno będzie tak, bo ja już nie zdążę niestety. Halo. Nie, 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 bo to wygląda jak... Wiecie kto? <laughs> Dobra, ma tak. Mówi się trudno. Czekajcie, paznokcie, no paznokcie, halo, paznokcie! Muszę być paznokcie wszędzie. Szybko. Tak.
Paznokcie jeszcze dajesz?
No a co?
Ja nie.
<gasps> Jak to bez paznokci?
No czekaj, może mi się jeszcze uda ewentualnie.
Maciek, zostało 10 sekund, nie?
Naprawdę?
Tak. Tak. U mnie nie ma co prawda wszędzie makijażu, ale no co, nie musi mieć, prawda? Dobra, stop, stop, stop!
No dobra, już mam.
<laughs> Masakra! Ona jest paskudna.
<clears throat> Jej! Masakra, no.
Ona jest paskudna.
Dobra, widzisz ją już u mnie? Popatrz najpierw na moją.
Czekaj, muszę się tu przytegować. Tyłem ją masz, halo. Ej, to ja mają też obrócę.
Tak, żebyś nie widziała. Uwaga, gotowa?
No, <laughs> blondyna oczywiście. <gasps> Pokażę ją. Ej, ale to co jest najgorsze, ci powiem.
Trochę ten nos jakby tego.
No.
<laughs> Bo ja to w ogóle... <laughs> Brwi mogłeś troszeczkę jej opuścić. No nie jest najgorsza.
No właśnie, ja teraz na końcu z nim kombinowałem jeszcze, to wiesz.
I trochę tutaj polika jej bardzo tak wklęsłeś, <laughs> Maciek, tu na dole jakby. Nie tu.
Tu?
O tu.
Właśnie, no nie wiedziałem.
I ta broda.
Z brodą też zacząłem na końcu już, bo nie potrafiłem, no ale jest okej, tak mniej więcej.
Nie jest źle, słuchajcie. No i ta sylwetka. Czemu ty się jej ramion trochę nie zwęził? Ona ja tak...
No bo jest taka...
I ud!
Ma klepsydrę, tak dobrze jest, właśnie tak miało być.
Aha, a i tyłka jej nie zrobiłeś chyba.
Zrobiłem.
No dobra.
Delikatnie większy, dobra, więc to jest dzienny.
Aha. <laughs>
<laughs> Oficjalny.
No całkiem okej.
Sportowy.
Uuu, nawet okulary ma. <laughs>
Ne. Do snu.
No, Maćkowi szybciej poszło w ogóle, jakoś tak, ja nie wiem, no.
Imprezowy. <laughs> Taki na biwak bardziej.
<laughs> No.
Bo nie, ognisko w lesie.
Ale nie wyszło zła, słuchaj, no.
I do pływania.
No. No, tylko ta sylwetka trochę taka męska, no ale.
No jest taka trochę, no.
Dobra, teraz ja w spodzie letowy.
No, dawaj. <laughs> I Gośka pewnie, wiecie, pojechała równo, no nie mówię.
Tak, tak! Nic nie pojechałam, halo.
Twarz.
Dobra, widzisz?
No, ja widzę, no.
Gotowe.
Tak.
Proszę.
Ej, nie jest zła.
Maciek, no jak? Zobacz, jaki ma... A bo w ogóle zobacz, jaki ma nos. <laughs> Zobacz, jaki klukot.
Ej, nie, to przepraszam bardzo, mój nosek jest zgrabniejszy.
No tak, no ja nie umiem nosów. <laughs> I w ogóle to się nie mogłam wyrobić, no weź.
Ale oczy też...
No ma!
Gosia hit!
No. <laughs> I nikt nie ma nigdzie już niestety makijażu, bo już niestety nie zdążyłam, ale ma paznokcie za to. I nie ma rzęs.
No to dobrze.
Tu jest sportowy.
Moja też nie ma rzęs, spokojnie.
Do snu.
<laughs>
Co? Mówiłam, że będzie kupa na imprezę. To już było rzutem na taśmę.
Ale nie jest aż tak, co i nie bardzo, właśnie ładne jest, jest okej. Tylko ma takie...
No ładne, tylko że...
A pokaż mi tę szczękę z bliska.
Proszę.
Tak bokiem ją obróć. No wary to jej zrobiłaś.
Maciek, bo ty żeś tu coś tak pokombinował, że się nie dało w ogóle, nie? To było jakieś nieporozumienie. No, także po prostu kupa.
A widzisz? A... No to u mnie tak, no...
No, niestety.
Daliśmy radę.
Nie, ja uważam, że wcale nie.
Naprawdę?
Tak, ja uważam, że nie dam rady, jest paskudna ta simka. Za mało czasu, ja nie potrafię. Ja zawsze robię sima, słuchajcie, godzinę, a tu ja mam 15 minut na wszystko w ogóle. Nie.
Takie challenge są najlepsze.
Jest masakryczna.
Hi, hi, hi.
No ale trudno. <laughs> Takie było wyzwanie, dajcie znać, jak nam poszło. No i oczywiście piszcie, tak, piszcie w komentarzach jeszcze, jakie wyzwanie chcielibyście zobaczyć.
Ja myślę, że fenomenalnie. Tak w naszym duecie. Hi, hi, hi.
Dokładnie.
No, to co?
Także co, żegnamy się, Maciuś?
Tak, ze mną była Gosia.
Byłam i ze mną był Maciuś.
Byłem, a z nami były dwie Seleny. Po prostu <laughs> idealne na każdą porę roku i dnia.
<laughs> Piękne, idealne, tak. Dokładnie. Także do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Tak.
Pa, pa!
Tak, słyszymy się następnym razem. Pa!